No dobrze, teraz gdy już wyznaczyliśmy nasze talenty, rozpisaliśmy nasze kompetencje, zidentyfikowaliśmy pasję i naszą wewnętrzną motywację oraz wyznaczyliśmy nasze topowe umiejętności, musimy zweryfikować to wszystko z światem zewnętrznym, ponieważ do tej pory była to introspekcja, czyli to były elementy, które nam się wydawały, że są w nas rozbudowane. I my jako ludzie czasami popełniamy błąd poznawczy. To znaczy, przechodząc taki proces introspekcji, często może dojść do tego, że niektóre cechy, niektóre umiejętności, niektóre talenty, kompetencje będą w naszych oczach wydawały się znikome, błahe i słabe, a w rzeczywistości będzie inaczej. I na ogół często mamy tą tendencję do zaniżania swoich umiejętności, zaniżania swoich kompetencji i pewnej bagatelizacji ich. Dlatego ważne jest, abyśmy też zasięgnęli feedbacku zewnętrznego. I tutaj spróbujmy spytać naszych współpracowników, przyjaciół, rodzinę i inne osoby, z którymi się gdzieś przecinamy, o wskazanie aktywności, które w ich opinii sprawiają, że jesteśmy najbardziej aktywni i zaangażowani w to, co robimy. Zapytajmy się ich dodatkowo, kiedy w ich opinii nasza pomoc jest najbardziej ceniona i w których momentach ta nasza praca wydaje się według nich być najbardziej efektywna. Zapiszmy wszystkie te wnioski, a następnie przenieśmy je do tabeli, tutaj poniżej aktywności, która znajduje się w naszym dokumencie i odpowiedzmy sobie na pytanie. Pierwsze, dlaczego jesteśmy podczas nich najbardziej aktywni i zaangażowani? Oraz spróbujmy zmapować je na talenty, na kompetencje i na umiejętności, które wykorzystywaliśmy podczas nich. To pomoże nam sprawdzić, które tak naprawdę te talenty, które kompetencje, które umiejętności mają to najwyższe nasilenie u nas względem otoczenia. Gdy to zrobimy, spróbujmy teraz tutaj w kroku trzecim przepisać te wszystkie zidentyfikowane przez nas talenty, kompetencje, pasje, umiejętności, których mamy najwyższe nasilenie, do tabelki, po to, aby były dla nas pewnym wyznacznikiem do dalszego działania. Te rzeczy rozpoznane przez nas są tak zwaną naszą strefą geniuszu, czyli wszędzie, gdzie poruszamy się i realizujemy zadania, które wykorzystują te talenty, kompetencje, pasje, umiejętności, najlepiej wszystkie jednocześnie, chociaż nie zawsze jest to możliwe, Te elementy będą dla nas najprostsze. Tutaj będziemy najbardziej efektywni, będzie kosztowało nas to najmniej energii, a zarazem wartość, którą będziemy w stanie dostarczać, będzie największej jakości. Gdy to zrobiliśmy, przejdźmy do wyznaczenia problemów, które za pomocą tej naszej strefy geniuszu jesteśmy w stanie rozwiązać. Tutaj dobrze jest zrobić sobie burzę mózgów i zastanowić się nad tym, jakie problemy ludzi, środowisk, w których występujemy, czy nawet nazwijmy to globalne, jesteśmy w stanie rozwiązać za pomocą naszej strefy geniuszu. I tutaj też taki hack, który bardzo dobrze się sprawdza. Gdy rozpoznaliśmy te wszystkie rzeczy, możemy wrzucić je do narzędzia typu na przykład Perplexity, czy chociażby ChatGPT lub Claude i z ich pomocą spróbować wyznaczyć takie, nazwijmy to, problemy, tak? Zapytać ich, ok, to są nasze talenty, to są nasze mocne strony, w sensie kompetencje, to są nasze pasje, to są nasze umiejętności. Na ich podstawie zidentyfikuj trendy, nowe trendy, problemy, wyzwania, które są A, znaczące, czyli to musi być coś znaczącego, żebyśmy mieli motywację do działania, B, jesteśmy w stanie je zrealizować za pomocą tych wszystkich elementów i C, są osiągalne w perspektywie 10-15 lat, tak? Czyli że jesteśmy w stanie w perspektywie powiedzmy tej dekady czy 15 lat gdzieś do nich się zbliżyć. Bo teraz naszym celem jest planowanie zadania życiowego, czyli czegoś, do czego w naszym życiu długoterminowo będziemy dążyli. Gdy tak spytamy tych naszych narzędzi, czyli skonstruujemy takie prompty, one, uwierzcie mi, że bardzo dobrze podadzą nam kilka różnych propozycji, które będą dla nas punktem startu, tak? Czyli rozpoczną pewien proces szukania tych problemów gdzieś tam, które możemy zrealizować. Tutaj dobrym takim tipem jest jeszcze poproszenie Perplexity, Chata czy Claude'a o to, żeby te odpowiedzi umieścił w tabelce. W pierwszej kolumnie podał nazwę problemu, w drugiej opisał, dlaczego jest to znaczący problem i ważny dla całego społeczeństwa, w trzeciej opisał, z jakich talentów możemy skorzystać, w czwartej kompetencji, w piątej naszych umiejętności, no i w szóstej z jakimi pasjami gdzieś jest on zbieżny. Dodatkowo warto tutaj wykorzystać tak zwaną metodę 4U.